Jesteś gotowy na rozładunek?
Pewnie.
Przyjeżdżają bardzo duże łodzie.
Bardzo.
Naprawdę, największe teraz. No i, i to chcieliśmy usłyszeć.
Takim sprzętem?
Kolega za każdym razem daje radę, także wszystko mamy przygotowane i zaczynamy działać, czekamy na ciężarówkę i rozładowujemy.
No. Dokładnie. Dobrze. Piotruś, ty bierzesz największe, my bierzemy następne.
Dobrze.
Dobra. Maciek, co ty będziesz robił?
Ja pomagam.
Jo, to chciałem usłyszeć. Mario? Też pomagał, dobra. Edek, ty jesteś od pomocy, czy od czego ty tu jesteś?
To jest nadzór budowy.
Nadzór budowlany Edek jest. <laughs> Czekajcie, a ty jesteś od czego?
Kasowania.
Ja myślałem, że od nagrywania live'a.
Też będę nagrywać.
Dobra. To jedziemy. Wszyscy przygotowani, czekamy.
Bastusia
A ty co będziesz robił?
U nas, u nas właśnie tak wygląda rozładunek.
O.
Każdy się mocno przejmuje, żeby wszystko było torpeda. Za chwilę ciąg dalszy. Mamy pierwszego tira. O, dzisiaj mamy trochę łodzi do rozładowania, także zaczynamy. Jak rozładujemy dzisiaj Haskiego i wszystkie inne łodzie, które do nas jadą, to z Edkiem pijemy szampana.
Dokładnie.
Także. Młody, co pijesz, jak rozładujemy dzisiaj wszystkie, jak zdążymy rozpakować wszystkie łodzie?
Wodę mineralną.
No i dobra, a ty, Piotruś?
Ja Coca-Colę.
Nagle nikt nie pijący. A ja wyje...
No ale ja nie powiedziałem, że Coca-Cola będzie sama.
A ja wyjechałem tylko z... Ja wyjechałem tylko z szampanem.
<laughs>
No i już nam się pojawiają. A Husky tak szeroki, że musi leżeć na boku.
Magazyn Marek, tak?
Tak, tamten na magazyn.
O, czekamy tutaj na zasłonę, aż się odsłoni. O, tutaj jest Husky sześćset pięćdziesiąt Maybach polskich wód dla Jarka. Jaro, pozdrawiam cię z tego miejsca. Super prezent, co zrobiłeś. Jest robota. Sprzęt jest, to jest dobrze zorganizowane i robota idzie. No i co? Jedna już na ziemi. Zobaczcie, stoi już. Elegancko. Dobra, chcę. Jedziemy z nią dalej. No, zakładamy pasy i działamy. Piękna petarda. No i chcemy wam właśnie pokazać, jak pracujemy z rozładunkiem, jak się do tego angażujemy mocno. Po prostu kochamy to. Robimy to, co lubimy, więc dlatego tak do tego podchodzimy. Każda łódeczka jest super ściągana. Każdy tutaj pracuje na wysokich obrotach i każdy się przejmuje, żeby było dobrze. Więc zgrana ekipa to podstawa do dobrej współpracy, żeby wszystko tutaj działo się tak, jak należy. Zaraz zobaczycie, jak podnosimy to do góry i dajemy na takie wózki, a później z tym wjeżdżamy do środka, do salonu. Albo na dół od razu jedziemy do serwisu i szykujemy bezpośrednio do klienta. Wszystkie łodzie, które przyjeżdżają dzisiaj do nas, to są sprzedane. Chyba mamy dwie na stanie, które możemy na dzień dzisiejszy sprzedać komuś, a tak to mamy wszystko sprzedane. Jedziemy w górę i ustawiamy na ten wózeczek. Obróćcie wózek! O tak! I stawiamy na wózek. Edek, patrz z przodu, a Maniek tutaj z tyłu, żeby było prosto. A, Piotruś jest jeszcze, dobra. Wózkiem regulujcie, wózkiem.
I stawiamy elegancko na wózeczkach, a później trochę dajcie do przodu ten wózek, żeby jeszcze do przodu Edek trochę. Pas ściągniemy bez problemu. Jeszcze Piotrek w twoją wózek. Tył w tamtą, a przód w tą. No właśnie, ja tu nadzoruję w ten sposób. Dobra, na dół! Jest idealnie, na dół! Także tak to, tak działamy właśnie. O. Za nisko, ale dobra. Trzeba klucz i podnieść do góry, Piotr. Ustawcie ją, poleć po klucz i... Albo niech przytrzyma. Tak działamy. Dobra, chłopaki niech tu ustawiają, a ja wam pokażę Haskiego. No jest. Tu jest robota, tu jest siła. Tu jest robota robiona naprawdę. Aż ciary idą. Jak przyjeżdżają takie perełeczki. Stabilizatory już wszystko ma uzbrojone. A będzie naprawdę uzbrojona w mega, mega sprzęt. Także dywaniki. Super. Ja w swojej nie mam dywanu, bo e, gdzieś tam bałem się, że, że będę brudził od ryb, ale na dzień dzisiejszy żałuję i chyba sobie domówię, bo to jednak jest super sprawa. Ale to jest maszyna. A tu chłopaki działają. Mamy ściągniętą, zaraz jedna wjeżdża do środka i przed nami jeszcze sześć sztuk. Także Piotrek, na wszystko patrz powolutku, wiesz. Centymetr po centymetrze, spokojnie, powoli, bo to wiesz. No to już większa misja. Tu już mamy większą misję, większy, większy orzech do zgryzienia.
Także zmiana stron. Musimy tira przestawić na drugą stronę i z drugiej strony ściągamy, bo to nie ma co ryzykować. Ale już na przyszłość będziemy wiedzieć. Tir się będzie przestawiał, a my już jedną pięć osiem pięć wjechała już do przodu. Pokażę wam. Także pięć osiem pięć już mamy w środku. Jest już nie moknie, bo mamy pogodę taką, jaką mamy. Także super kolorki, dywanik. Jest robota tu zrobiona na pełnej petardzie. No i teraz czekamy, aż Husky zjedzie z tira i czekamy na następny transport. A my właśnie się połączyliśmy z Jarem, z właścicielem i oglądamy! <laughs>
Knock him out, knock him out, knock him out for the night. One time left, right, knock him out. Two, two, two times, knock him out. Knock him out with the left, knock him out with the right, knock him out, knock him out, knock him out for the night.
Także jedziemy dalej. Czasami nie mogę wszystkiego pokazać, bo muszę pomagać, ale to, co mogę, to wam nagramy, pokażemy, jak to wszystko wygląda. Tira mamy już obróconego i z tej strony zdjęliśmy. Teraz musimy ją tylko ładnie wyprostować i wsadzić tutaj na przyczepkę i jedzie na dół do serwisu. Zakładamy silniki, nie silniki, wszystko zakładamy. Cały osprzęt, będziemy was informować co i jak.
Two, two, two times, knock him out. Knock him out with the left, knock him out with the right, knock him out, knock him out, knock him out for the night.
I kolejny husky zjechał na nasze salony. Kolejna perełeczka podjechała.
One time left, right, knock 'em out. Two, two, two times, knock 'em out. Knock 'em out with the left, knock 'em out with the right, knock him out, knock him out, knock him out for the night.
Mamy już wyprostowaną. Pięknie idzie, sprawnie. Mocna ekipa, to i dobrze idzie. Już ją walimy na przyczepkę i będzie gitara. Do góry i ustawiamy. Pięknie. Daj do góry jeszcze! Jest dobrze, jest cudownie. Idzie jak trzeba. Lux torpeda. Jak to mówią. Jest dobrze, jeszcze kawałek! Dobra! I pakujemy w dół. Roleczki zamontowane. Stawiamy! Maniek, patrz na przód! Jest elegancko. Stoi! Pięknie! Idealnie! Idzie robota! Stoi idealnie! Także powoli będziemy kończyć. Widzicie, jak ciężko pracujemy, żeby dla was było cudownie na wodzie. No, mamy warunki nie za ciekawe, ale już jesteśmy po rozładunku. Tir zaraz ucieka. Widlak już też odjeżdża. Także działamy, działamy cały czas. A od jutra już na pełnych obrotach. A tu mój husky wrócił, bo był plandekowany. Coś tam zmienialiśmy, żeby fajniej, szybciej plandekę montować. Jest naprawdę dobrze.
A tu zobaczcie, co się dzieje. Siedzą. Ja sam pracuję, oni siedzą. Co? Ale dobrze poszło, nie? No i o to chodzi. Zaraz się, zaraz się bierzemy za Haskiego.
Się zmęczyć, opuścić trochę.
Także Husky już skończone. Wszystko stoi jak powinno. Już w środku, w serwisie działamy. Będziemy zakładać silniki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko torpeda jest. No.
Skrzynkę wtedy zawsze na, na, na godzinę.
Tak. Kończymy tą piękną walkę. I było cudownie. Rozładunek super. Poszło super. Także działamy. Obserwujcie nas dalej. Siemano.
Dalej do przodu.
I did it all, what else I gotta bring? I did the worst of things for you, from the work on the corner to what people say they do.